Siemano wszystkim, tutaj PolskiGamer siedemnaście i witajcie w moim kolejnym Let's Playu. Ale zanim będziemy robili ten Let's Play, pokażę wam kolejną fajną funkcję zhakowanego Wii. Panie i panowie, oto emulator S N E S dziewięć X G X, czyli po prostu emulator, który jest na komputerze na Wii. I on chodzi perfekcyjnie i będziemy używali ten emulator do nagrywania naszego kolejnego Let's Playa. To jest emulator S N E S-a oczywiście i w co my będziemy grali? W Aladyna na S N E S-a. Więc pierwsze, co ja powiem, to jest to, że nie oglądałem nigdy tego filmu. Ani jednej części. No może końcówkę powrotu Jafara, ale szczerze nie jestem w wielkiej wiedzy, jak chodzi o ten film, że ja tak dużo filmów Disneya nie, nie oglądałem. Oglądałem tylko Tarzana, Planeta Skarbów, Atlantyda, no i Herkules. I Aladdin, także jak Herkules, mieli serię animowaną. Tylko że w przeciwieństwie do Herkulesa, w przeciwieństwie, oni były różne, na przykład, że Aladdin był kontynuacją drugiego filmu, a ten trzeci film Aladyna to był wielki finał całej serii. A Herkules miał, był takim midquelem w czasie treningu Aladyna. Co szczerze, seria nie jest kanoniczna z filmem Herkules, ponieważ Hades tak czy siak wie o Herkulesie, nawet że nie wiedział o tym jeszcze, ale cóż. Nie gadając o Herkulesie, ponieważ my nie gramy w Herkulesa, gramy w Aladyna. Nawet że nie oglądałem filmu, to tak czy siak gra mi się bardzo spodobała. Gram w wersję na S N E S-a, ponieważ to jest wersja, w którą ja grałem. Też jest jeszcze wersja na Mega Drive'a, która jest bardzo specjalna, ponieważ Sega zrobiła wielkiego deala z Disneyem, czyli że oni animowali wszystkie sprite'y postaci. Ale jeszcze nie grałem w wersję na Mega Drive'a, może się tym kiedyś zajmę. I szczerze, e, to jest pierwsze, kiedy oglądam te pokazówki, ponieważ ja zawsze je wyłączałem, kiedy grałem w gierkę, ponieważ ta gra jest bardzo, i to bardzo, e, jak to można powiedzieć, krótka. I szczerze, e, my ją przejdziemy w jednej sesji, jak mi się uda i nikt nie będzie mnie pytał o pomoc w domu. I ten opening jest nawet długi. Aż trzy minuty.
Ale cóż, gra się zaczęła. Nie wiem, czemu gra ma hasła. Gra jest zarobiście krótka. Opcje. Nic nie zmieniam. No i zaczynamy gierkę. Start. Więc B się skacze, Y się daszuje. Ja tego nigdy nie używam. A się rzuca jabłkami, a X-em nothing. Więc Aladdin to jest nasza taka standardowa platformówka. Soundtrack jest bardzo przypominający mi Super Ghost and Goblins. Instrumenty, które są użyte. Ale soundtrack, z tego co ja czytałem, jest po prostu wielkim remixem muzyk z tego, z filmu Aladdin. Upgrade życia. One Up. Robi to, co One, one Up robi. Więc tutaj zbieramy nie szmaragdy chaosu. I one są potrzebne do zbierania, ponieważ... O, oh, fuck. Eee, zdobywając sto szmaragdów, to wtedy masz upgrade życia, masz jeszcze ekstra serce. I to się przyda, ponieważ ta gra jest łatwa. Ale ostatni boss, Jezus Chryste, troszeczkę pohardkorowali na nim. I coś poprałem, ponieważ powinienem mieć e, opcję glide'a. I niemożliwe, nie, to nie mogło być, że zaraz deadnę na pierwszym poziomie z, z powodu jednego błędu. Aha. Nie wiem, czy to teraz, czy później. A, no, minąłem. Sorry za pomyłkę moją. Jabłkami się oczywiście je rzuca w wrogów. Voila! Możemy teraz glidować. To się bardzo przydaje i uwaga! Jak zgameoverujesz i włączysz continue, to masz przesrane, ponieważ już nie będziesz miał tego glide'a. A glide jest praktycznie esencjalny do każdego poziomu. I dedłem w pierwszym poziomie, ponieważ potrzebowałem tego glide'u. Ale teraz będziemy robili ten poziom normalnie. I przyznam, że checkpointy tutaj są bardzo małe. Nawet nie wiem, czy checkpoint istnieje. Jedyny, kiedy mi checkpoint istniał, to na końcu bossa, albo przed bossem.
Więc jest też gra na PlayStation jeden, która jest kontynuacją y, pierwszego lub drugiego filmu. I jest na Play jeden i P C ta. To wszystko, co ja mogę powiedzieć, ponieważ ja jej dokładnie nie pamiętam. Grałem na P C, ale nigdy jej nie przeszłem, ponieważ ja miałem fobię, że jakieś pająki mogą mnie zaatakować. Co z tradycją oczywiście każdego let's playa, którego robię, albo każdego grania w grę. Ale cóż, czas na bonus! I w bonusie będziemy mogli mieć szansę na więcej kontynuacji, więcej żyć lub upgrade życia. Gwiazdka. Co gwiazdka daje? No, kontynuację. Będę jak najmniej save state'ów używał w tej gierce. Tak, ten emulator ma też opcję save state'owania. Ale ja to tylko zrobię na ostatnim bossie, ponieważ nie chcę game overować. Plus jak z game overujesz na bossie i zaczynasz od nowa, to wtedy cały poziom od nowa i to nie jest cool do oglądania. Plus szczerze oszczędzam tylko czas. A, i jak tracisz, jak, jak game overa dostajesz, to glide ci przepada na zawsze. To już chyba mówiłem, ale ja chciałem mieć super pewność. Wiem, rzucanie jabłka nie zabija wroga, tylko go tak ogłusza, ale wtedy możesz go normalnie dotykać. Wiecie, o co chodzi, że ten... Możesz wejść z nim w kontakt. Prawdziwa metoda zabijania wrogów, albo ich odpychania, ponieważ to jest gra Disneya, to po prostu skok. Tradycyjny skok platformowy śmierci. Więc jak się z tą gierką zapoznałem? Z tą gierką się zapoznałem, oglądając Hellfire Comms, angielska grupa let's playerów. Bo ja tak często tylko Anglików oglądam. To już takie przyzwyczajenie języczne. Wiecie, wiecie o co chodzi chyba, mam nadzieję. I ta gra mnie zainteresowała. W ogóle ten znak końca poziomu mi bardzo przypomina Raymana jeden. Aż czasami chcę zrobić to yeah! Na samym końcu. Mogę nawet powiedzieć, że Glide breakuje niektóre poziomy, ponieważ patrzcie, co robię. Omijam wrogów. Skoki są praktycznie już nie be- są bezpieczne.
To było blisko, ale przeżyłem. I survived. Na pewno niektórzy będą myśleli, po co potrzebuję tak dużo życia. To jest ponieważ ostatni boss, jak już mówiłem, jest ciężki i parę żyć się przyda. Ponieważ ja jestem, jak to można powiedzieć, armatą mięsną albo mięsną armatą, jak wy to mówicie. Ja mogę po prostu nazwać samego siebie gun fodder. Po angielsku po prostu. Ach, Lucozade Sport. Energia. Dlatego już dla ciekawości, czemu ja tak nie piję coli, ponieważ kolę rzuciłem. Na zawsze. Trzeba dbać trochę o życie. Ale zaraz będzie walka z pierwszym bossem. Teraz będzie walka z pierwszym bossem. Ten ziom. Pamiętliwe imię. Więc jak on stanie i machnie mieczem, wtedy możemy go zaatakować. Ale jak go zaatakujemy, to będzie miał swój spazm, atak, taki atak. No i tak parę razy i on dednie. Ach! Skoki muszą być troszeczkę perfekcyjne, ponieważ... Yy, muszą być perfekcyjne, inaczej oberwiesz. Walka z Jafarem mnie tego nauczyła. Nagrywam audio? To jest chyba nowa tradycja tego kanału. Sprawdzamy, czy nagrywam audio, ponieważ to praktycznie robię co każdy let's play. Jasmine i reszta filmu się dzieje. Stage one clear. Jin, Abu, Aladdin i Sultan. Jedyne co ja wiem o Aladynie to to, co się wyda- to co się działo w Kingdom Hearts. Bo grałem w Kingdom Hearts. Kiedy Capcom robiło dobre gierki. Na pewno oni wciąż dalej robią, ale naprawdę już Capcom już nie jest takim na celowniku mocnym, ponieważ oni teraz dobre rzeczy robią w przeciwieństwie do Konami. I kiedy nagrywam ten let's play, Konami, budynek Konami się jara. A ja nawet tego nie żartuję.
W ogóle fabuły nie tłumaczę, ponieważ jak ja już mówiłem, pierwszy raz y, oglądałem, pierwszy raz oglądam te pokazówki. Ale chyba jak już oglądaliście film, to chyba już wiecie całą fabułę. Żadnej zmiany nie ma, oprócz tego, że nie, niektóre poziomy są... Mm, nie wiem, gdzie ja z tym chciałem pójść. Teraz mi soundtrack przypomina Picture City. Nie, Bandland z Raymana. Ale cóż, jesteśmy w tej jaskini of Wonders. I tutaj będziemy mieli pierwszy upgrade życia, z tego co ja dobrze pamiętam. Chwała Bogu, że Aladdin nie jest jak Mega Man. Czyli, ponieważ to jest gra Capcom, robiona przez Capcom, to znaczy, że Aladdin jest potężniejszą formą życia od Megamana i Megamana X. Interesujące. W ogóle mówiąc o, jeszcze raz o e, Aladynie i Herkulesie. E, odcinek Herkulesa był crossoverem. Jeden odcinek był crossoverem pomiędzy Aladynem i Herkulesem, gdzie Hades wskrzesił Jafara. Na krótką chwilę. No dobra, ten bonus mi przepadł. Nie będziemy mieli bonusu. Jeszcze tylko pięć i mamy upgrade życia. Auć. Aha. I mamy teraz pięć serc. Aladyn jest jakimś teraz potworem. Złoto! I szkielety. Więc tak można pokonać miecze. Po prostu rzuć jabłkiem. Ale cóż, koniec tego poziomu i ten dywan żyje. W ogóle, ponieważ tak szczerze nie mam co powiedzieć o Aladynie, teraz się pochwalę zarąbistą emulacją Wii. Styrynie, jak ja mówiłem w Crashu, oprócz Game Boya Advance'a, Wii jest bestią do emulowania konsol. Emuluje perfekcyjnie Game Boya Color, S N E S-a, N E S-a, Mega Drive'a i kurde Mega... Wszystko, co jest związane z Mega Drive'em, czyli trzydzieści dwa X i takie inne tegesy. Co jeszcze dobrze emuluje, także wyrąbiście to wygląda.
Mm, jeszcze jest y, operacja emulowania e, gier na Nintendo sześćdziesiąt cztery i niektóre gry chodzą bez problemu, jak Rayman dwa i ten, Diddy Kong Racing, ale reszta yy, nie chodzi tak fantastycznie. Niestety. Ale pracują nad emulatorem dalej. I ciekawostka, ci, którzy mają Wii U, chyba wiedzą o tym, że mają opcję Virtual Wii, gdzie po prostu możesz całkowicie system Wii sobie odtworzyć oficjalnie. Ponieważ emulacja gier Wii jest z PlayStation... Nie z PlayStation Store, co ja gadam? Z, z eShopu. Więc jak będziesz miał ten Virtual, to jest legalne, to jest, to jest w systemach wbudowane, chyba. To możesz zmodować ten wirtualny system, żebyś mógł grać sobie w emulatory i gry na GameCube'a. Bo ja już perfekcyjnie zmodowałem moje Wii. Ale będę szczery. Yy, emulacja... Emula, nie, nie, emulacja Wii, co ja mówię. Yy, hakowanie Wii, modowanie Wii jest łatwe, ale też niełatwe, ponieważ jak źle rzeczy poinstalujesz, to będą problemy. Z emulatorami to już nie będziesz miał problemu, ale, ale jak chodzi o odtwarzanie gier Wii albo na, gier na GameCube'a, to trzeba mieć ekstra programy zainstalowane w do systemu, do kodu. Stage two clear. Jafar, Abu, Jasmine, Jean. Lawa. Nagrywam i ktoś mi na Skype'ie pisze. Okej, wszystko jest tacy. Uuu. Więc nagrywanie z emulatorów Wii, wiecie, tych emulatorów N E S-a, S N E S-a i takie tamto, mi pozwoli na nieużywanie emulatorów na P C, ponieważ emu- nagrywanie z emulatorów na P C powoduje fucking lagi Frapsa. Ponieważ Fraps nie może się ogarnąć ostatnio, jak chodzi o emulację. Też nawet jest emulacja PlayStation jeden, ale wątpię, że to pójdzie gdzieś, ponieważ kontroler Wii i GameCube'a... Nie wiem czemu, ale wszyscy chwalą kontroler GameCube'a. Jest ok, ale nie aż tak wspaniały, jak niektórzy sobie myślą. Na przykład analog C. Jak chodzi o poruszanie kamery, to analog C jest jeden, jednym z najgorszych analogów. Analog poruszania się, ten szary, jest spoko, ale reszta nope. Plus są fucking drogie, ponieważ są w produkcji. Ale... Ale, ale, ale... Gra jak Metal Gear Solid jest okropne. Metal Gear Solid Twin Snakes. Nie wiem, czemu właśnie Twin Snakes wyszło na GameCube'a, ponieważ po co robić remake gry na GameCube'a, jak nie ma innych części w ogóle na konsolę Nintendo? To mnie do dziś Yy, szokuje. I zanim powiecie yy, Metal Gear Solid Ghost Babel, to macie rację. Ale Twin Snakes nie jest taką dobrą gierką. Ale cóż, nie gadajmy o Metal Gear Solidzie, kiedy gramy w grę Disneya. Kiedy będzie, kiedyś będzie pora na Metal Gear Solida. Kiedy w końcu przejdę jedynkę. I kurde, przyzwyczajcie się do mojego lektora tego... Chciałem powiedzieć tego filmu, ale seryjnie, Metal Gear Solid, szczególnie Metal Gear Solid cztery, to praktycznie y, film z, z malutkim gameplayem. Ale cóż, Aladdin prawie się spalił. Ja już mówię, Aladdin jest potężną formą życia. Mega Man i Mega Man X by deadly od dotyku lawy. Ale nie Aladdin. Aladdin jest tym kurde jeż... tym Ultimate Life Form Sonika. Break time! Mamy przerwę, ale cóż, nie będziemy robili przerwy, ponieważ tą grę można za dwadzieścia minut skończyć. Nie wiem, co twarz yy, Gina robi. Serce. Chyba życie mi wyleczy całe. No. Jej, mamy pełne życie. Znaczy, tak naprawdę nie jesteś leczony yy, po poziomach, ale łatwo można życie zdobywać. I ta sekcja mi przypomina Mega Mana osiem, sekcja Jump, Jump, Slide, Slide. Muszę się w końcu zająć Mega Manem klasycznym. Problem jest taki, że według mnie one są trudniejsze od Mega Mana X. Szczególnie ponieważ gameplay N E S jest troszeczkę taki fałszywy, jak mogę powiedzieć. Są momenty, kiedy gra cię tak sfałszuje ostro. Ale jeszcze mogę zagrać w Anniversary Collection na easy. <laughs> Co ułatwia gierki. Naprawdę? To, to, to po poziom? Jak grałem za pierwszym razem, miałem na przykład jakieś trzy deady tutaj. Widać, że antyklątwa na mnie świeci. No i potem to wszystko się pójdzie, z, za przeproszeniem, srać. Ponieważ Jafar się wydarzy. Z W.